Państwa, dziś mój kolega się zakopał. Ursusem szesnaście czternaście turbo. Jedziemy go wciągać trzysta trzydzieści. Nawiążemy. Jak to zaplątał? O ja pierdolę. Ja pierdolę, jak on, jak on ją tu zaplątał. Dobra, jest okej. Kółko jest? Nie. Kur. Ja pierdolę. Ja pierdolę. Kur. Czekaj. Kółko jest? Jest kółeczko, jest. Dobra. Kita gazu. O, tam jest. O kurde. Siema szwagier, siemano. Siema szwagier.
Siema.
Co się stało?
Wjebałem się Ursusem, kurwa mać. Kurwa, jadę se, jadę nie? I nagle jak coś jebło. Kurwa. Wciskam turbo, a to kurwa nie działa. Kurwa, nie podłączyłem kabelków. Kurwa, zostałem w warsztacie.
Dobra, jakoś się da podłączyć. Nie, tutaj masz podłączarkę, tak? Tutaj, dobra.
Więc co? Wyciągniesz mnie, nie? Tu ktoś jeszcze piach zostawił. Może ktoś dziurę wykopał, wlał piach, wlał wody. Nie? Jakaś mini koparka. I zaraz na mnie pułapkę, nie? No. Także wyciągniesz mnie, nie? I zakupiamy tą mini koparkę, dobra?
Okej, dobra. Zaczynamy, kurde, kita gaz. Gdzie mam, kurde, koniec? Złapałem? Złapałem. Uż ty, kurwa mać, szwagier. Jak ty tu podłączasz? Jak ty tu podłączasz? Szwagier. Kurwa, szwagier. Podłączasz. Teraz tak trzymać trzeba. Teraz. Kulec. Kurwa. Dobra. Zaczepione. Pomalutku napiąć i kurwa kita gaz. Jak się nie wyciągnie, to weźmiemy inny. Większa kupęba.
Nie może wyskoczyć, no kur... Byliśmy dopiero po czwartej minucie. Gazuję! Ciśniesz malina. No brawo, ciśniesz malina. Teraz ja się wbiłem. Ja się wyrył, teraz ja się wbiłem. Nie wiem, ale... O kurde. A, ale urwa. Pięknie, paliwa brakło. Zobaczcie, proszę państwa, co się stało. Ten się wrąbał tu. Jeszcze trzydziestka mi się wyjebała. Bez paliwa. Dobra. Teraz musimy to wykręcić. Bo zaraz wezmę Fenda. Bo, bo Fenda Ursusem wyciągnie. Fend Ursusa wyciągnie, nie? A teraz patrzę. O kurde. Trzeba będzie go za blokadę wyciąć. O, i teraz muszę go odblokować. U. Na klapę położę.
Cisnę. Ale się zacisnął. Ciągnę się. Jeszcze. Wprowadzamy trzydziestkę. Właśnie chcę zapalić. Oszt. Dobra, jak ma flaka. O, tu też ma wyciągarkę ten. Ten też ma wyciągarkę. Tu można podłączać. Dobra. Wyciągarka, zaraz zrobimy kółeczko.
Ale dymi. Dobra. Jest okej. No kurwa. Co ja mam zrobić? Co? Nagrywarkę? Nagrywam to wszystko. O kurwa. Co mam sobie zrobić?
No kurwa, będzie, będzie trzeba to odłączyć, nie?
Ale jak to odłączyć? Jak się wszystko zaklinowało, to jest ten, nie?
No to nie wiem. Ty, weź spróbuj do tyłu tym Ursusem.
Dobra. Tego trzymaj. Kurwa.
Kurwa, kosza.
Kurwa. Szwagier, ale ja się wtopłem. Oż ty, kurwa, mać. Ja pierdolę. Oh my god, nie, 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 nie. Ale mokre skarpety. Dobra, w dupie to ma. Dupa, dupa, chuj, chuj. Szwagier, kurwa. Pomóż mi, bo ja się zaraz wrąbię.
Dobra. Ale w czym?
Poczekaj.
Co?
Co by tu zrobić? Ajajaj.
No co by tu zrobić, no?
Poczekaj. Schylić się możesz? Tak, tak, tak.
Tak, tak, tak. Dobra, dobra. O, teraz pasuje. Teraz, kurde. O kurde. Koła nie spadły. O. Jest pięknie. Dobra. Jest okej, dobra.
Teraz tak. Podjeżdżaj fendtem. Kurwa, lampy nie masz.
Kurwa, urwała mi się, ja pierdolę. Dobra.